Oglądamy nowy film peekee'a, widzowie. Bezsensowny hejt na Taza w G dwa, Valve wie, jak naprawić C S A, Monesy o aktualizacji C S dwa. No to jest ciekawe, zobaczymy, co tu ciekawego mamy. Sam jestem ciekaw, co tu jest ten.
Kto waszym zdaniem może sprawić niespodziankę na I E M Rio?
Moim zdaniem niespodziankę sprawi Furia. Nie wiem jak wy, co wy o tym sądzicie, ale moim zdaniem Furia w ogóle jak Brazole grają u siebie, to naprawdę potrafią grać. No moim zdaniem Furia, znaczy niespodziankę, no sprawiło, tak, oczywiście, niespodziankę sprawiło G dwa, że dostali bardzo szybko. To racja, jedną już mamy niespodziankę, ale drugą niespodziankę kto wygra, no to wydaje mi się, że Furia może zaskoczyć. Już wyszli z grupy i to wygrali łatwo na Mouse i na kogo jeszcze wygrali, widzowie? Oni wygrali na Mouse i kogo, na kogo jeszcze? Możecie przypomnieć? Na FaZe, tak? O no, no to wygrali na FaZe i na Mouse, no mocnych przeciwników, więc raczej, no może być ciekawie, może być ciekawie z tą Furią, ale Navi oczywiście znowu jest w playoffach tak samo jak Furia łatwo, więc wydaje mi się, że Navi do półfinału, finału dojdzie, nie? Bezsensowny hejt na Taza, tak, zgadzam się.
Do niedawna jeszcze społeczność Counter-Strike'a uwzięła się na Snaxa, przy którym mówiono, że G dwa nic z nim nie wygra i ogólnie potencjał całej formacji przez jego prowadzenie mocno spada.
Mhm.
Po wygraniu Blast Premier Fall Final przez G dwa nagle większość z tych osób zamilkła.
No, no to są takie k*** sezonowe, to są takie kurka sezonowe, że to jest szok. Jak komuś coś nie wychodzi, jest taka nienawiść w tej Polsce i ogólnie na świecie, ale tu my jako Polacy zamiast wspierać naszego Polaka, który gra na takim poziomie, to tu jest tak kur... jak mu nie wychodzi, są zadowoleni ludzie, to takie kur... są, a za granicą jeszcze też są. Nie spodziewałem się, że za granicą też będą takie ku-, które będą jechały też, nie? A to tak mnie irytuje, że to jest szok, że specjalnie, <laughs> haha, mówiłem, mówiłem, przekonania jakieś, ch-, się znają te ku-, co tak gadają. To jest takie prymitywne, że to jest szok, naprawdę. Zamiast wspierać, jasne, wygrali turniej, już cisza. Czat u, u Izaka się zamknął, tam oglądałem na Blaście, cichutko, wszyscy już nie było, albo ci, co hejtowali i jechali Snaxa, że jest i w ogóle, to nagle powiedzieli, że zaje... No to jest X Q D, więc no my tutaj, widzowie, na tej transmisji nie popieramy takiego czegoś, my kibice nawet jest chuj, to i tak trzeba o tym mówić oczywiście, ale konstruktywną krytykę, tak samo jak ja przedstawiam tu na streamku, oglądamy analizy, czemu tak wygląda to, tłumaczymy sobie, niektórzy tiktokowcy wchodzą odklejeni, wiadomo, jest dziwnie, po niektóre wchodzą ludzie, wiecie jak to wygląda, nie? Ale trzeba serio wspierać. G dwa na ten moment uważam za dobre rany, E W C drugie miejsce, E S L Pro League półfinał chyba mieli, tak? Wygrali Blasta i teraz no odpadli z I M Rio, no chuj, zagrali totalnie, no ale czasami tak jest, jak wygrasz turniej po prostu i lecisz od razu na drugi turniej do Brazylii, jetlagi, inne rzeczy, no tak to wygląda, no.
Tym razem społeczność wzięła się na drugiego Polaka z tej drużyny. Chodzi oczywiście o ich trenera Taza. Od samego jego początku pracy w tym zespole pojawiło się sporo głosów zwątpienia, a oliwy do ognia dodała jeszcze wypowiedź Stewie'ego przy okazji jego standinowania w G dwa na I E M Dallas, który stwierdził między innymi, że drużyna w ogóle nie zwracała uwagi na to, co mówi do nich Wiktor, ponadto niewiele osób dawało mu w ogóle szansę swobodnej wypowiedzi bez bycia ocenianym.
No. No. Mhm.
Oczywiście mówił też o tym, że Taz jest niezłym trenerem i do tego bardzo opanowanym, ale zapamiętano tutaj głównie te negatywne rzeczy.
Mhm. No, ale zazwyczaj są negatywne rzeczy ku- pamiętane. Też Stewie to też jest, no w ten C S jest botem, no nie oszukujmy się, no w C S dwa gra chuj w tą gierkę i nikt go nie chce do żadnych drużyn przecież. I takie gadanie po tej wypowiedzi, co tam to, to wrzucili, ten E S L wstydzić się powinien. Naprawdę wstydzić się powinien. Tak jak wcześniej mówiłem, pauzy, co słyszeliśmy, te pięć sekund, to nie słyszeliśmy tego, co taz powiedział. Pauza trwa trzydzieści sekund i nie, nie słyszeliśmy tego, co taz powiedział wszystkiego przed tym, przed tą końcówką. No, no to jest, dla mnie to jest hit. No wiadomo, że na końcu powiedział, panowie, dawajcie, jedziemy i okej, no powiedział pewnie, jak mają grać, doradził. Tak samo jak na Blasie tam była ta dwudziestopięciosekundowa pauza, to czasami jest też tak, tam nie powiedział też nic ciekawego, ale też wspierał chłopaków. Pauzy nie daje się tylko wtedy, bo też ludzie nie rozumieją, nie rozumieją, po co są pauzy taktyczne. Ludzie myślą, że pauza taktyczna jest po to, żeby zawsze powiedzieć taktykę. No nie, czasami jest pauza potrzebna po to, że na przykład wytłumaczę to jeszcze raz, bo niektórzy może nie słyszeli, co wcześniej mówiłem, że zostają, nie wiem, w rundzie przegrywasz sześć zero, ale zostaje w rundzie co chwilę jedna osoba, dwie osoby przy życiu, są close te rundy, przegrywasz po prostu aimowo i nie musisz zmieniać taktyki, bo przegrywasz po prostu duele aimowe pod koniec i to się zdarza, bo są wymiany i dajesz pauzę po to, żeby wybić przeciwnika z rytmu, powiedzieć, panowie, rundy naprawdę dobrze wyglądają, tylko no musimy aimowo trochę lepiej zagrać i pauzy są też po to czasami, żeby wybić przeciwnika z rytmu, takie pauzy w kur... No, serio. Pauzy są też po to czasami, żeby porozmawiać na przykład z zawodnikiem, może żeby inaczej grał, tylko do niego powiedzieć coś, no nie? Przecież. No trzeba czasami po prostu, jak jest typa jakaś czy coś, nie powiedzieć taktyki, ale mówi, panowie, komunikujcie się, to jest cisza na tym spiku. Nie musi taktyki dawać, ale jak widzi, że coś się źle dzieje, dajesz pauzę, pogadaj z zawodnikami, bo jest typa na tym spiku, komunikacja chuj. No po to właśnie są te pauzy, żeby odzywać się też czasami i wiecie, na duchu trochę podciągnąć chłopaków, no po to to jest też, nie? Ale takie bzdurne, tak, tak jak dobrze napisałeś, Gowski, żeby zabrać momentu przeciwnikowi też są pauzy. Pauzę też dajesz po to czasami, że dajmy na to wygra ktoś klacza, jeden na trzy, jeden na cztery i w chuj się stresował, żeby zeszło te ca- to całe napięcie z zawodnika, pauzę dajesz. Po to dajesz pauzę zawodnikowi, ochłoń, spokojnie, wygrałeś rundę, za Dajesz pa- po tę pauzę i trener nie musi nic mówić, tylko mówi, pochwali zawodnika, spoko, uspokój się. Po to są te pauzy też czasami, nie? A też czemu pauza nie jest też, tłumaczę, czemu pauza cała nie jest pokazana, co się mówi. Też jest pauza po to, żeby chłopaków jakoś podciągnąć na tym duchu. Następna rzecz, Blast co zrobił i co robi I M Rio. Całej wypowiedzi nie dają po to, żeby taktyk nie pokazywać ludziom, jakie taktyki, bo też no masz na kartce taktyki opisane wszystko i żeby tego nie było słychać, żeby inne drużyny tego nie wykorzystywały. Dlatego tylko końcówki dają to, co ich zdaniem może być pokazane, ale uważam to, co zrobiło I M Rio, że pokazali, że Janusz powiedział, żeby się go słuchali, żeby nie grali solo, tak wiecie, takie rzeczy, czy Niko co powiedział, żeby zacząć grać, sfokusować się i dwójkowo grać, to nie była przypier... do Snaxa, żeby nie było, bo niektórzy to źle zrozumieli ogólnie wypowiedź Niko. Oczywiście tego nie powinno być, uważam. Dla mnie to, co I M S L zrobił, to jest straszne skur... i tego czegoś nie powinno być, nie?
Jak wiecie, obecnie trwa I E M Rio dwa tysiące dwadzieścia cztery, a podczas turnieju czasami jesteśmy w stanie usłyszeć TeamSpeaka drużyny i właśnie tutaj popularny stał się klip z w cudzysłowie mową motywacyjną po stronie Wiktora, po której znowu wylało się sporo hejtu w jego kierunku.
Mhm. No. I dlatego uważam, że to ludzie tak krótkowzroczni są i widać, że się znają na grze i dlatego to tłumaczę. No nie ma co cisnąć, końcówka jest puszczona i już dojazd tasma, nie?
Posłuchajcie sami.
But we need to guys also, you know, breathe and relax, because we need to fucking start getting some, you know, rounds, and we will be good.
He's right. He is right. They do need to start getting some rounds.
No i czekaj, to jest ten Spoon, Spongy, to on jest? Ten gość, co mówi? Bo ja nie pamiętam, bo mi się mylą głosy, tak? To on jest? To też to jest taka k***a, nie? To też jest taka k***a, no. On Snaxa też ciśnie, wszyscy ta zacisnął, ch... No, z HooXim też nie było za super. Trener, co mieli wcześniej w G dwa, też zmienili go przecież, podobno był nagle go zmienili.
Jak napisała jedna z osób,
Pod trole? Nie, Spongy nie robi tego pod troli, pod troll czasami. Snaxa też jechał i jechał ostro po nim, więc nie gadajcie.
nie ma możliwości, żeby P K, czyli główny menadżer składu, tego słuchał i sądził, że to on jest odpowiednią osobą na to stanowisko.
No,
Nieprzychylnych komentarzy w jego stronę było dużo, dużo więcej, a wielu zastanawia się w ogóle, jakim cudem Wiktor jest jeszcze trenerem G dwa.
no bzdurne, bzdurne rzeczy, no też.
Ludzie jednak nie zdają sobie sprawy z wielu rzeczy, a swój osąd wydali na podstawie paru sekund z kilku klipów.
No. No.
Jak wiemy, Taz jest takim typem człowieka, który lubi sobie potrolować, aby też oczyścić nieco atmosferę w zespole. A trzeba pamiętać, że organizatorzy nie mogą pokazywać momentów, w których to Wiktor rzeczywiście chce pokazać drużynie coś związanego z taktyką i tak dalej.
No, tak jak powiedziałem wcześniej, no tak, tak. Tak to wygląda, no, że nie można pokazywać.
Dlatego potem ludzie sądzą, że tak wygląda cała praca Taza w formacji G dwa. W punkt napisał tutaj Łukasz Pożyczek. Rzadko pojawiają się nagrania trenerów, bo z reguły mówią rzeczy, których nie można pokazywać, ale akurat ten fragment to dla mnie jawny troll ze strony Wiktora, który dobrze wie, że co ciekawego powie, to pojawi się na transmisji.
Nie, ja uważam, że to nie był troll ogólnie. Ja uważam, że to nie był troll i nie zgodzę się z Hermesem w ogóle, w żadnym stopniu się nie zgodzę. Po prostu to była końcówka wypowiedzi, no. I też widać, że po angielsku, po polsku by troszkę inaczej to powiedział, widzowie. Sami wiecie, po angielsku dziwnie to zabrzmiało, bo uważam, że, że dziwnie to zabrzmiało ogólnie po angielsku, bo po polsku też inaczej by człowiek powiedział, nie? Tak wiesz, być krzyknął, tak jedziemy, panowie, musimy tę rundę zdobywać. Naprawdę fokus tu, no need some rounds, guys, no you know, need round. No wiecie, o co chodzi, tak? No to też tak, no zabrzmiało to trochę dziwnie, nie?
Trochę inny punkt widzenia ma na to Lord, który stwierdził, że realizatorzy tych wydarzeń całkiem często przedstawiają Taza w niekorzystnym świetle, tak jakby było to celowe działanie umniejszające jego wkład.
No, dobre Mariusz powiedział, zgadzam się z Lordem, no.
Niemniej ludzie jak zwykle zrobili swoje, nie wiedząc tak naprawdę, jak to wszystko wygląda wewnątrz drużyny. Z tego turnieju mamy jeszcze jeden klip z Wiktorem, w którym wyraźnie słychać, że chce po prostu rozluźnić atmosferę w składzie.
No.
Right, if you see that.
Remember, boys, also bring the energy from the fucking start, okay? And Nico, look out for this table. This one is really fucking solid, okay? If, if anything, just...
Uh, table needs to watch out.
Oh, fuck.
Przechodząc już jednak stricte do tego, co obecnie dzieje się na turnieju w Rio, to z grupy A pewni gry w playoffach są już zawodnicy Furii i Natus Vincere.
No i widzicie, na chillku rozmowa.
Navi na swojej drodze pokonało Imperial, a później Liquid w B O trzy. Natomiast Furia wygrała z FaZe, a w półfinale grupy A pokonali MOUZ.
No. No, mi się wydaje, że serio, Furia może zaskoczyć na tym turnieju. U siebie grają, nie? No mogą zaskoczyć, bo naprawdę grają no dobrego C S a. Ja liczę, że zaskoczą, no bo Furia da Fallen to legenda przecież i gra na cały czas na wysokim poziomie. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Fajnie, jakby kto inny wygrał też turniej jakiś, co chwilę Navi wygrywało i wiecie, no Vitality, Navi, teraz G dwa wygrało.
W środę będą jedynie walczyć o to, czy zaczną playoffy od ćwierćfinału, czy też w przypadku zwycięstwa od razu od półfinału.
Fajnie by było, jakby co, większa zmiana by była.
W międzyczasie dzisiaj od godziny dwudziestej pierwszej MOUZ z Siuchem będą walczyć o to, aby w ogóle utrzymać się na tych zawodach i tak samo w przypadku Liquid oraz FaZe.
Ale MOUZ wygrało dwa zero, nie? No.
Jak
MOUZ wygrało, FaZe też wygrało i Liquid odpadło i Complexity odpadło.
tworzymy ten odcinek, to jeszcze wiele rzeczy może się zmienić w przypadku grupy B. Jeśli chodzi jednak o te
Ty, a Astralis z Heroic wygrało? Bo tego nie wiem akurat, widzowie. Czy Astralis wygrało z Heroic? Heroic dwa zero wygrało, tak? Heroic też forma, ale słuchajcie, też z Heroic jest taka akcja, bo oni grali średnio, nie? Ale czemu grali średnio? Oni przecież nie mieli swojego składu, przez oni przez dwa czy trzy miesiące to Dexter nie jeździł z nimi na lany. Oni, bo Dexter miał problem z tą wizą co chwilę, nie? I nie mogli trenować normalnie, na lanach nie mogli grać, co chwilę jakieś zmiany tam u nich, na stand-in grał co chwilę, więc uważam, że teraz dopiero normalnie mogą zacząć trenować. I ja im kibicuję, bo nieźle im idzie, naprawdę nieźle im idzie i widać, że chłopacy nawet nie rozumieją się. Dexter też nawet dobrze gra, aż się nie spodziewałem, że za, tak dobrze zaczął grać i on ogólnie był strasznym baiterem, a po tym meczu G dwa, jak oglądaliśmy, to on szukał entry, naprawdę biegał po tej mapie, dobrą rotację, co chwilę był gdzie indziej na mapie, widać, że troszkę go nauczyli grać lepiej, bo jak on grał w O G tam, no to tak baitował, że ja nie mogę tego oglądać przecież.
pierwsze rezultaty, Vitality pokonało Nines, The Mongols dało sobie radę z formacją Virtus Pro, Astralis z nowym prowadzącym Kadianem pokonało Eternal Fire trzynaście do jedenastu,
Czy myślę, że wywalą Snaxa z G dwa? No nie, no na pewno nie w tym roku, tak? Na pewno nie w tym roku, jak już to w następnym. Ale wątpię, żeby wy... go na ten moment. Za duże sukcesy na razie odnosi Snax, żeby go wypierać. No nie oszukujmy się. Daleko z nimi zachodzi, wygrał z nimi turniej, więc no to, że jeden turniej nie poszedł, to trzeba by wy... Widzowie, takie... A FaZe co? FaZe cztery turnieje nie poszły, czy pięć prawie, chuj grają i, i zmian nie ma. No ja p***.
A do tego G dwa przegrało z Heroic dziesięć do trzynastu.
Snax ma konto dwa tysiące dwudziestego szóstego niby? No to za kontrakt, ten na ławce będzie zarabiał dziesięć ka euro, za też będę chciał.
Obecnie w dolnej drabince trwa mecz Nines kontra Virtus Pro, a do tego już o osiemnastej trzydzieści o życie zagrają formacje G dwa i Eternal Fire.
No. No jak wiemy, no to G dwa przegrało zero dwa z Eternal Fire i odpadło, no.
W górnej drabince Vitality walczy z The Mongols i na razie mamy tam mocno wyrównane starcie. No i o osiemnastej trzydzieści Astralis zagra ze swoim odwiecznym rywalem, czyli Heroic. W ramach
Ale jak wiemy, że też ciężko jest z iglami, widzowie, na scenie. Bardzo ciężko jest z iglami przecież na scenie. No nie ma igli za bardzo, więc dlatego jest ciężko, nie? Chyba że z innych drużyn by wyciągnęli, tak? By zapłacili. No ale to tu jest duży problem. Tu jest duży problem. No i to wygląda jak wygląda. A ja się cieszę, że Heroic wygrał z tym Astralis. Wracają do tego meczu, do Janowi też, który poszedł tymi ku... dwoma grać z Tawnem i Jabim, co wbili kosę Kadianowi taką, że szok. Jak z Heroic przecież oni wypi... go, potem oni przeszli do Astralis i dobrze, że Heroic im bardzo dobrze. I ta Astralis niech wypi za to, co na Blaście nakłamali, te kur... i tak trzeba podkreślić to, nie?
tych zawodów mogliśmy usłyszeć też kilka ciekawych wypowiedzi ze strony prograczy. Jak stwierdził Monesi, lubię ten nowy update, movement jest inny w stu procentach.
No.
Tutaj w tym kontekście chodziło mu raczej o te nowe animacje.
No tak, ten movement bardzo dobrze jest zrobiony. Uważam, że Valve zrobił dobrą robotę.
Do tego dodał jeszcze, wzmocnili Digla, możesz dosłownie biegać i strzelać, nie rozumiem dlaczego.
Wzmocnili Digla? Nie wiem, nie zauważyłem ogólnie. Nie zauważyłem tego, że wzmocnili Digla w żadnym aspekcie. Dalej jakoś nie zauważyłem tego, nie?
Zmienili grafikę i jeśli masz ustawienia na niskie, wciąż wygląda, jakbyś miał je na wysokie, dlatego F P S-y są gorsze.
Tak, tak. No i to ogólnie też nie wiem, czemu Valve tego nie naprawiło cały czas z tymi F P S-ami, bo no tu chodzi o detale, nie? Masz detale tekstur, masz na high. Nawet jak masz na low w opcjach, to one i tak są na high. Medium masz na je na high. I dlatego jest mniej F P S-ów o wiele i dla mnie to powinno być stryknięciem palcem, żeby oni takie coś naprawili, widzowie. No nie oszukujmy się. To nie może być trudne, żeby naprawić, żeby high detale były high, low były low.
Dobrze, że progracz takiego formatu porusza ten temat, bo jak wiemy, akurat w ich kwestii Valve potrafi słuchać. Ogólnie przy okazji I E M Rio warto też powiedzieć, że finał będzie B O pięć i cieszę się, że ta zmiana następuje we wszystkich dużych rozgrywkach, bo przy M R dwanaście finały B O trzy nie są według mnie wystarczające.
No. Dobrze, fajnie, że M R, że B O pięć. No, zgadzam się.
Ozni stwierdził, że to samo chcemy zobaczyć na Majorze w Chinach. Jeszcze w Kopenhadze finałowe starcie, jak wiecie, było B O trzy. Obecnie nie wyobrażam sobie innego scenariusza jak zmiana tej decyzji na przyszłego Majora.
Ogólnie tak, wszystko zależy od Valve, czy oni będą chcieli B O pięć zrobić. A wydaje mi się, że oni nie lubią systemu B O pięć i będzie B O trzy, znając ich, nie?
wszystkim na bieżąco oczywiście jesteście informowani na naszym Discordzie.
Chodźcie na Discord do P K widzowie. Oglądamy dalej. Valve wie, jak naprawić C S A dwa. Wie? Stary. Moim zdaniem nie wiedzą, jak naprawić. Jax Vitality na Blast World Final.
Ostatnimi czasy na Reddicie rozpętała się dyskusja nad Subtickiem i ogólnie tym, dlaczego granie online w C S dwa wciąż mocno kuleje, a wręcz zalicza regres.
No.
Na to po raz kolejny odpowiada deweloper Valve Fletcher Dunn, który
Ale jak ostatnio się rozpisali, co? Zaczynają odpowiadać. To jest ciekawe. To jest ciekawe, że zaczynają odpowiadać na Reddicie. Jestem pod wrażeniem, że zaczęli czasami na Twitterze, nawet na Xie, tak? Odpisują. Tam jest magia. Ko- komunikują się. Co się zmieniło? Chuj wie.
w ostatnich miesiącach zaczął o wiele częściej komunikować się ze społecznością. Jak stwierdził, nie ma to nic wspólnego z Subtickiem. Wiemy, że używamy więcej przepustowości niż jest to konieczne.
No.
Dzieje się tak z powodu starego systemu animacji, który nie działa wydajnie z siecią. Pracujemy nad jego zastąpieniem, ale to duży projekt, który, jak możemy się domyśleć, będzie wymagać sporo czasu, aż zostanie wrzucony do gry.
No.
Dobrze jednak wiedzieć, że deweloperzy przynajmniej zdają sobie sprawę z problemu i wiedzą, jak go naprawić.
Ciekawe, okej. No wiedzą, jak naprawić. Oni, no po roku, widzowie, no po roku to chyba każdy by wiedział, jak to naprawić. Oni są programistami, nie my, nie? Dla mnie to to jest hit, że ten subtick jest prowadzony i jest tak, że grasz ogólnie na Tiku sześćdziesiąt cztery grasz. No w C S A dwa grasz na Tiku sześćdziesiąt cztery. A co jest najlepsze, bo dużo ludzi nie wie, że na początku C S dwa był Tik sto dwadzieścia osiem na serwerach Faceit. Normalnie grałeś na Tiku sto dwadzieścia osiem, a Valve później to zablokowało. I gramy na Tiku sześćdziesiąt cztery plus Subtick, który gubi kulę, połowę kul gubi czasami i jest młyn, a oni naprawili przynajmniej teraz animację. A czy naprawią ten Subtick, to wydaje mi się pół roku, rok. Wydaje mi się, że jeszcze trochę to potrwa, jak oni tego losa nie potrafią naprawić, co tam ludzie narzekają i, i występuje. U mnie akurat tego nie ma, ale
Ważna jeszcze kwestia co do tego, stary system animacji, o którym jest mowa, nigdy nie był używany w C S G O.
hit.
Wychodzi zatem na to, że Fletcher Dunn mówi tutaj o tych samych animacjach, które były użyte na przykład w Half-Life Alyx.
No.
Tam sprawdzało się to dobrze, ale to jednak gra single player. W C S dwa nie zadziałało już tak dobrze, jak chcieli tego deweloperzy.
O, pan Mezi, widzowie, pan Mezi, nasz ulubieniec, elektryka, kumpel z elektryka.
Jax zastąpi Meziego podczas światowych finałów Blasta. Powód w tym przypadku jest bardzo prosty. Brytyjczyk oczekuje narodzin swojego pierwszego dziecka i ma zostać ojcem mniej więcej w czasie, gdy rozpocznie się turniej.
No. Ja jestem ciekaw, jak zagra Jax, nie? On ma jest trzydzieści jeden lat, trzydzieści dwa? Coś takiego? No, chyba coś takiego ma, nie?
Trener Vitality stwierdził, że ta decyzja została podjęta już dwa miesiące temu i wciąż nie przeszkadza to w drużynie w przygotowaniach do Majora. Jax już kiedyś stand-inował dla formacji Vitality, wówczas podczas siedemnastego sezonu E S L Pro League dupreeh znajdował się na urlopie rodzicielskim.
trzydzieści dwa, no. Nie.
Zmieniamy już jednak temat. Dadak przychodzi do nas z kolejną porcją ciekawych sztuczek w Counter-Strike'u dwa. Tym razem pokazał, jak można wykorzystać drzwi przy okazji B S A B na Nuku.
No dobra. Ale to ja wiem, to ja już to widziałem.
W
To Monesi chyba pokazywał, tak mi się wydaje, że to Monesi pokazywał to.
jaki sposób to zrobił? Nacisnął dwukrotnie E, aby zamknąć lewe drzwi, następnie zamykał prawe i blokował je ciałem. Przy okazji C S A dwa i ostatnich aktualizacji ludzie wciąż prezentują tego typu filmy, z których wynika, że dalej mamy duży problem z ginięciem już za ścianą. Jak napisał
Jeszcze raz to muszę zobaczyć. Ja jeszcze tak nie miałem, nie miałem jeszcze tak, ale jak ja bym tak padł, to bym monitor na wizji chyba, nie?
Tego typu filmy, z
I słuchajcie widzowie, ogólnie co jak co, to się zrobiło po tym update'cie, bo przed update'em nie było w takim stopniu. Nie było w takim stopniu ogólnie. To zrobiło się po tym update'cie przecież. Ja tak nie miałem już, ten C S troszkę go naprawili i aż tak nie miałem, aż tak jak ten typ. No tu to nieźle padł za ścianą, stary, to przecież on tu pół metra za ścianą padł.
z których wynika, że
Zobaczcie. I zobaczcie, on już uciekł dawno. Podkręcił kulę, patrz radar. No tak, no widzę, no.
już za ścianą. Jak napisała jedna z osób, to kwestia pingu. Przykładowo mając go na wartości dziesięć, ludzie z pięćdziesięcioma milisekundami mają mniejszą szansę wygrać pojedynek, ponieważ kiedy gracz z niższym pingiem go eliminuje, ten drugi nie jest w stanie nawet zareagować.
No. No, tak. Zgadzam się.
No
I to powinno być zmienione. C S G O tak nie było i w C S dwa no zmienili to i niestety jeśli masz różnicę pingu, to no masz przewagę, ale też jest tak jakoś zrobione i nie wiem jak to działa dokładnie, że typ jak ma sto pingu, to on się jakoś zrównuje z twoim pingiem po rzecz, totalnie. Nie jestem w stanie wytłumaczyć jak to działa do końca, ale może na czacie niektórzy eksperci na YouTubie, jak dacie w komentarz, to byłoby miło, nie? Ale tak jest, jeśli masz pięć dziesięć pinga i grasz na typa, który ma sześćdziesiąt, to ty typa będziesz lał, nie? I tyle.
i teraz jeszcze dwie szybsze kwestie. E S L Challenger Atlanta ostatecznie padł łupem FlyQuest, którzy pokonali w finale Big dwa do jednego w mapach.
No, FlyQuest fajnie. Dexter wreszcie wygrał Lona.
Tym samym niestety Wildcard z Friendem i Vincem odpadli w półfinale, jednak wciąż mogą być bardzo zadowoleni z występu na tych zawodach.
Mhm. No i czy ja uważam, że Big to jest porażka, nie? Totalna porażka, że oni nie wygrywają takich turniejów. Oni powinni wygrywać takie turnieje przecież, no. Oni jeżdżą na te turnieje tier dwa i k- dostają. A pamiętajmy, to była seria, serio, jedna z lepszych drużyn, jak Xantares tam grał, a tu takie tarło od pier... to jest szok.
Ponadto Monte dostaje się do playoffów turnieju C C T po tym, jak pokonali Metizport i w fazie grupowej zrobili bilans trzy do jednego.
Krimbo sam gra. No. I widzowie, u mnie na kanale od piątku Monte w playoffach w C C T oglądamy. Będzie powrót, będzie powrót na transmisję. Oglądamy meczyki, będzie młyn. Jeszcze nie wiem o której godzinie, ale w piątek oglądamy Montek. Będę informował na Discordzie.
Na polskiej scenie powraca temat Micha, który już od dłuższego czasu znajduje się bez żadnej drużyny do reprezentowania.
O, pan Michu.
Jak mogliśmy się dowiedzieć od Michała? Tak, chciałbym zagrać w polskim składzie. Już tyle grałem w Europie w ostatnim czasie, że tęsknię za tym, żeby się komunikować po polsku.
Mhm. No, czy dużo grałeś w Europie, to nie powiedziałbym.
Ostatni zarejestrowany mecz na H L T V Michu miał ze stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy jeszcze w formacji Ikla rozgrywał zamknięte kwalifikacje do europejskiego R M w ramach Majora w Kopenhadze.
Ale ta Ikla to, to ten skład to był mem dla mnie.
Jak myślicie, do jakiej polskiej drużyny Michu mógłby potencjalnie dołączyć?
Do jakiej potencjalnie mógłby dołączyć? Żadnej, bo nie ma polskich drużyn za bardzo. <laughs> Nie ma organizacji, nie ma niczego w Polsce, a miksowo wątpię, żeby ktokolwiek chciał grać za, za darmo i szukać organizacji, więc no... Do, o, dobrze napisaliście widzowie, do Emeritos! Kur...
Zgłoszę się do Micha, napiszę mu.
Cyrku w organizacji Blik ciąg dalszy. Podobno chcą oni stworzyć dwie akademie.
O, no Bleed to jaja w chuj.
Jeden nowy skład ma mieć graczy z regionu C I S, a druga formacja chce ściągnąć do siebie zawodników z Europy.
Znowu Bleed.
Wciąż należy pamiętać, że ich główny skład znajduje się w dużym kryzysie. Ciągłe zmiany i rotacje graczy z pewnością nie pomagają w zbudowaniu stabilnej drużyny.
Valorantowy, Cypher.
Jak napisała jedna z osób, Kasat robi notatki z tego, co zrobiło Evil Geniuses, którzy jak wiecie mieli w swoich szeregach dużą ilość graczy i również wypalili ogromną ilość pieniędzy w błoto.
Zgadzam się.
Nie inaczej sprawa
Znaczy, ja to mam bekę ogólnie z tego Bleed Esports, tyle hajsu tam typ ten Kasat przepalił tymi zmianami wszystkimi, ku- że słuchajcie, jeśli ja bym był coachem drużyny i bym takie tarło, mi by było wstyd, serio. Mi by było totalnie wstyd i sam bym odszedł. Sam bym odszedł, po prostu bym widział, że k*** jest i żeby wzięli innego trenera albo coś, bo to jest serio, taki typ tak się nie liczy z hajsem, takie zakupy robił i rzeczy, że to jest dla mnie nieprawdopodobne. To jest nieprawdopodobne, jak można tak hajs przepalić w takiej organizacji i że właściciele zezwalają na to.
wyglądała w przypadku Copenhagen Wolves. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że Fesor wylądował na ławce rezerwowych i ma zielone światło do szukania dla siebie nowej drużyny.
Szybko poszło.
Wystarczy tylko zobaczyć, ile zmian było przeprowadzanych między majem a październikiem. Tutaj również ciężko o jakąkolwiek stabilność, robiąc ciągle jakieś roszady w składzie.
O, tu, tutaj też jest młyn, zobaczcie. Też jest młyn. O, zagranie dnia. Topór. O, ale k- movement, zobaczcie. H P nie stracił. Spray transfer, okej. Ale wczorajszej akcji to nic nie przebije, co oglądaliśmy, widzowie, co? Te, te, to na niuku. Dobrze, ty broił bombę, kurwa. Ekstra. Ty otwiera se pojemniczek, zobaczcie. No i chuj, no.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy podeślecie swoją akcję do naszego Discorda w zakładkę zagrania dnia.
Ale taka akcja, taka pięć na dziesięć uważam, nic nadzwyczajnego.
Link macie w opisie oraz komentarzu.
Widzowie, wchodźcie do P K-a, pamiętajcie, najlepsza dawka informacji ze strony, od strony C S A.
A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o na C S G O Skins, wspierajcie też nasz kanał. A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Ze sceny C S A, o tak powiem.
Dzięki, że jesteście z nami.
Lajka i subika zostawcie chłopakowi, naprawdę dobre filmy robi.